Podczas piętnastego Międzynarodowego Festiwalu Piosenki Greckiej w Zgorzelcu rozegrano mecz piłki nożnej Zgorzelec Polska kontra Zgorzelec Grecja.
Moi mili Państwo, dzisiaj jest spotkanie wyjątkowe, bo zaczynamy kolejny już piętnasty Międzynarodowy Festiwal Piosenki Greckiej. To się odbywa co roku w Zgorzelcu i właśnie, właśnie z tej okazji dzisiaj spotkanie Polska-Grecja. Są przyjaciele, są sympatycy piłki nożnej, są przyjaciele Greków, Polaków i dzisiaj bawimy się wspólnie właśnie w Zgorzelcu na miejskim stadionie.
I tak Zgorzelecki stadion zamienił się w strefę kibica na żywo.
Äh, mir gefällt es hier sehr gut.
Jest to wspaniałe i fantastyczne wydarzenie piłkarskie.
Polen, Grieche. Dobra.
Obie drużyny walczyły o każdy centymetr boiska.
Poziom meczu jest dość wysoki, jak Państwo, Państwo pewnie zauważyli, ci, którzy oglądają ten mecz, wysoki poziom, zawodnicy są bardzo dobrze wyszkoleni, i Polacy, i Grecy, także myślę, że w drugiej połowie będzie na pewno jeszcze kilka dobrych spotkań, miejsc, takich momentów, gdzie na pewno jakaś bramka padnie.
I tak też się stało, a emocje sięgały zenitu, szczególnie po pierwszej, zdobytej przez ekipę Zgorzelec Polska bramce.
Na razie mamy wynik jeden do zera, czyli Polacy wygrywają na razie, ale oczywiście Grecy mogą strzelić bramkę w kolejnej drugiej części.
Druga połowa należała do reprezentacji Zgorzelec Grecja, która z energią i zapałem ruszyła do boju. Z wyniku zadowolony jest Nikos Rusketos.
A więc mecz, mecz cztery jeden dla Greków. Nie udało się reprezentacji, ale udało się w Zgorzelcu. Zgorzelec kontra Zgorzelec Grecja kontra Zgorzelec Polska cztery jeden dla Greków.
I chociaż mecz nie zakończył się zwycięstwem drużyny Zgorzelec Polska, najważniejsza była rywalizacja z poszanowaniem zasad fair play i dobra zabawa.
To jest mecz na przyjaźni, mecz sportowa rozgrywka dwóch państw greckich i polskich. No i bardzo przyjemnie można spędzić chwilę czasu.
Kolejne spotkanie obydwu drużyn i kolejne piłkarskie emocje już za rok.
Było pierwsze wesele, nie było. No to greckiego wesela oczywiście, tak.